Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do prawdopodobnie ostatniego odcinka już z beta testów The Division. No, bo niebawem będzie trzeba rozpocząć pełną wersję przygody. Dziś z nami, no właśnie, dziś mamy wyjątkowy dzień i dziś z nami na kanale gra Ryuuk. Samego Ryuuka już mogliście poznać z niektórych filmów, chociaż po raz pierwszy gramy razem w cokolwiek online, czy po raz pierwszy w ogóle taka rozgrywka jest to na kanale, no ale dziś jest wyjątkowy dzień. Tak jeszcze może informacyjnie, niż nim wyruszymy dalej w naszą podróż, no to też jedną z misji wykonanych wspólnie możecie zobaczyć na kanale u Ryuuka. Linka do niego znajdziecie pod opisem tego filmu, czy w opisie tego filmu, a my już lecimy na miejsce. Zresztą witaj, Ryuuku.
A witam, witam.
O właśnie, bo tak się zestresowałem tym, że po raz pierwszy tu człowiek podchodzi, że zapomniałbym się powitać.
<laughs>
Na dzisiaj w planie są dwie albo trzy misje poboczne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ich jeszcze nie wykonaliśmy do tej pory, więc zobaczymy też, co tu nam się szykuje w niedalekiej przyszłości.
Warning. Hostile presence detected.
No to standardowo imigranci. Okej, coś z tego pierwszego wypadło, więc już jest dobrze.
No i to na zielono się świeci, czyli coś fajnego.
Tak, u mnie to w sumie taki turkusowy. Chociaż nie wiem, czy jako facet to powinienem znać takie nazwy kolorów.
O, ten koleś tam miał taki nowy znacznik. Jeszcze, jeszcze nie spotkałem się z nim. Wyglądał taki hmm, jakby celownik. Nie wiem, czy to snajper jakiś był, czy coś.
W sumie ciężko powiedzieć. Z tym trzeba uważać, bo mu granat rzucić, albo mu nie wyszło. Ale w ogóle jakiś nowy znaczek się pojawił. A, rozumiem, że tam mamy chyba podejść zagadać. No to co tutaj leży? Ten miał czapkę. A u ciebie co u niego leżało tutaj?
O.
Czy to...
Nic. Właśnie z tego nic. Ten coś tu ma. O. O. Classic R P K siedem cztery. No to może być ciekawa broń.
Ja mam za to u niego rękawice, ale nic ciekawego na szaro.
A ten ma vertical grip. W sensie uchwyt, nie? Chyba.
Tak, tak, tak. O, ja tamtych dwóch miałem nic... Miałem sobie nieciekawe rzeczy. Ten za to ma broń u mnie. No dobra, ale możemy wejść do środka. Mamy sprawdzić to, co się tu dzieje.
Kolejny cywil, któremu nie mogę pomóc. Niestety.
A to może ja zobaczę. A rzeczywiście, co on chce?
Wodę chyba znowu, tak? Czy jedzenie?
U mnie jedzenie, jedzenie.
Please.
Ale dałem mu jedzenie i uciekł.
There is no sense wasting bullets on me.
Aha, nie celowałeś czasem do niego?
Niewdzięczny on.
Nie celowałeś czasem do niego?
Nie, nie, nie.
Albo uciekł.
Ja tylko w szczury celuję.
No to może gdzieś przypadkowo na niego wypadło. Okej, tutaj coś jest, więc... A klucz. Tylko nie mogę go podnieść.
No powa-
A, jest.
Ale z plecaka wziąłeś i ja już nie mogę wziąć.
A chyba, że tak. Dziwne, albo już masz to, co tam było. Ale w ogóle dziwne, bo jeszcze w becie trochę się czasem baguje takie jakieś podnoszenie przedmiotów.
There's a key to this door around here somewhere, please.
No to...
Civilians secure.
To była szybka misja poboczna, ale gdzieś niedaleko mamy kolejną, oznaczę ją na mapie.
Ale powiem ci, jak na zakładników, których uwolniliśmy, to tak bez jakiegoś, nie wiem, optymizmu czy, czy, czy czegoś wyszli z tego pokoju, tak jakby tam, nie wiem, dobrze im było.
Tak. Nie zwróciłem, czy byli różnej płci, czy tej samej. Chociaż dzisiaj to chyba bez większego znaczenia czasem to tak bywa.
A szczerze powiedziawszy, koleś wyszedł spokojnie, a babka wybiegła, więc...
Tak, chyba za nią biegnę. W ogóle mapa nas prowadzi w inną stronę nieco. A tam widzę, widzisz na mapie taki znaczek na żółto?
Tak, tam jest chyba zejście do podziemi e, w tej Dark Zone.
A. Czyli rozumiem, jednym słowem nie warto tam iść po prostu. Dobra, bo szukam jakiś skrót na drugą stronę.
Tędy chyba możemy tu tą drabiną przejść.
Zaraz zobaczę właśnie, tylko mnie zastanawia, bo mamy granicę, czy nas w becie... Nie, nie przepuszczą. Teraz rozumiem, czemu mapa nas posłała w takie dziwne kąty tam, że dookoła, żeby to obiec. No dobra, zobaczymy tę drabinę, bo skoro ją dali, to po coś ona tu jest.
Warning.
Bardzo wkurzający dźwięk.
Marked hostile headquarters detected.
Ta. W sumie nie mam pojęcia, co to jest. Jakieś japońskie techno. Okej, widzę problemy.
Heh.
No to pięknie, chciałem za osłonę wejść, a mi zeskoczył, więc chyba już zaczynamy.
Tak, widzę, że ładnie ich od tyłu zaszliśmy.
Tak, tak. Przyznam szczerze, że przesiadka spada na klawiaturę, no trochę bolesna jest, ale myślę, że w miarę się szybko człowiek przyzwyczai. Dobra, nie wiem, czy za tobą kogoś nie ma.
O, tak jakby, bo...
Tak by...
Nie, pod nami, pod nami chyba ktoś jest.
A, okej, to wiele tłumaczy. No to dobra, to zjeżdżam na dół.
A zeskoczyć się nie da.
Znaczy chyba się da, ale lepiej nie próbować.
Wszyscy? Czy ktoś jeszcze?
Nie, jeszcze on tutaj jest.
O, no i pozamiatane.
To kolejna szybka misja. To zaraz znajdziemy coś jeszcze na mapie. Okej, podnieś. Ale tu masz tych skrzynek, ale będziesz szczęśliwy?
No ale to skrzynki, których nie można wykorzystać, nie? Bo to są do kraftowania.
Jak nie to?
A te dwie, te dwie zielone akurat już nie mogę ich podnieść.
A to dziwne, to przez to, że ja już tu zajrzałem?
Nie, przez to, że <laughs> ja już tu byłem chyba.
A, chyba, że tak. No właśnie, bo tak mówię, fajne skrzynki, sporo broni wypadło. Techno dalej gra.
Tak.
No dobra, to oznaczę na mapie kolejną jakąś misję. Hmm, pobiegniemy tutaj. Zobaczyć wodę właśnie, jak na pececie woda wygląda. Okej, tu chyba żaden skrót nam nie wchodzi w grę, więc przebiegniemy obok bazy. No i możemy właśnie też zobaczyć tu te efekty pogodowe, jak wyglądają na pececie, czy w ogóle sześćdziesiąt klatek, bo... A nie, tędy nie przebiegniemy.
A jeszcze jest misja w tym, nie wiem czy w, w tym Camp Hudson.
Gdzieś niedaleko?
Jakaś poboczna. Tam gdzie zaczynaliśmy całą betę. Tak na, na jasno niebiesko.
A to tak, tak, tak. To kojarzę, ale to tam jest tylko, żeby zagadać jakoś, czy... Mm, tam jest taka dziwna opcja, żeby odpalić sobie wspomnienia. I to jest taki bardziej samouczek, żeby zobaczyć, jak te wspomnienia, czy te jakieś wizje tam wyglądają. No i to głównie o to chodzi. Okej, coś ktoś znowu chce.
Aha.
Woda. Chcesz dać?
Nie mam. Hehe.
A ty nic nie zbierasz, ani jedzenia, ani wody.
Ale no, nigdzie jakoś tak nie ten. Jedzenie chyba mam akurat, ale jakoś nie wiem. Miałem dużo tego, a teraz nie mam w ogóle.
A rozdałeś, albo zjadłeś.
Może być, bo głodny jestem akurat tak jakoś.
Okej. A widzisz tych gości, coś tutaj podnoszą, niosą?
Oni pewnie ode mnie przyjechali ze Śląska i, i ten złom zbierają, wiesz, to u nas tak jest.
<laughs> Może warto by było ich uświadomić, że to było drewno.
Ale najlepsi są ci, co tak jakby do samochodów próbują się włamać.
<laughs>
Stoją przy tym samochodzie, tak patrzą przez szybkę, oglądają się na prawo, lewo, a podchodzisz do nich, to uciekają.
No właśnie, tym też ta deska zniknęła, czy cokolwiek oni tam trzymali w rękach. Okej, otwarte drzwi. Mówi, że je idzie zamknąć. A rzeczywiście, jak drzwi do stodoły walnęły.
Tak.
Bo to amerykański wóz policyjny, to wiesz, to potężne drzwi są.
Można czaskać. No właśnie, w tej becie to też trochę się zmieniło w stosunku do Xboxa. Mamy nowe bariery, skrzydło techniczne. No i tu jak widać wrzucone mam jakieś ulepszenie czy perka, żeby postawić wieżyczkę. Mam nadzieję, że uda się nam postawić tę wieżyczkę. A ty sobie odpaliłeś też tę wieżyczkę już, czy jeszcze nie?
Nie, nie, nie. Ja mam obydwa perki na, na leczenie.
A to można dwa takie same sobie odpalić, czy masz to...
Znaczy nie, jeden mam ten, ten taki pistolet, co strzelasz i leczysz, a drugi ten impuls. E, tylko właściwie nie bardzo wiem, co ten impuls robi. On chyba wykrywa przeciwników.
Mhm, mhm. Aha, rzeczywiście coś takiego było, ale też właśnie do końca nie wiedziałem, jak on działa. Niby tam wykrywał, ale... Ale lepiej jakieś przydatne rzeczy wziąć, jak wieżyczka. No dobra.
Tak, zdecydowanie.
Co tu się kryje za misja? Fajnie by było, jakby jacyś przeciwnicy się pojawili. To można by było rozstawić ten sprzęt i zobaczyć, jak działa. Szkoda, że w sumie na dachu o tym nie pomyślałem, bo tam był idealny widok na wroga. W sumie kawałek jest do tej misji.
No dlatego też się zastanawiam, jak tutaj ze skalą zrobili. Jaka jest skala tego Nowego Jorku? Co to, Manhattan jest, nie? Chyba.
Chyba tak, tak właśnie kojarzę, że na pewno jak w Dark Zone byliśmy, to tam były jakieś wspomnienia o Manhattanie, więc to pewnie...
No w tam, z tego co tak po mapie patrzyłem, to ten Empire State Building jest chyba w Dark Zone. Ty, pies mi obszczekał.
No to za tamtego, co celowałeś do niego.
Skubany. Tak, chyba tak. O, tu nie można wejść. Na czerwono się świeci.
Tak, no trochę ograniczeń jest w tej becie mimo wszystko. No dobra, mamy lidera.
Watch it.
Już widzę nawet jakichś gości. Wiesz co, zobaczę jak rozstawię tę wieżyczkę tutaj. Czy będziemy... Nie. Znaczy będą jeszcze w zasięgu, ale ledwo. Spróbuję podbiec bliżej ją tam ustawić gdzieś.
Mhm.
Zobaczę, jak to będzie działało. Aha. Ustaw to... Nie! Ale... O dobrze, rzucił. Niezłe, niezłe. Ale myślę, że ich bardziej będzie to jakoś raniło.
No niewiele im zrobiła właściwie.
Tak.
O, jest lider. Uhe, co to za lider?
Tyle co hałasu wiele. Ale rzeczywiście to chyba w złe dzielnice się wybraliśmy. Bo tutaj wszyscy na czwartym levelu to tyle co nic. Okej, padła wieżyczka. Nie no, jak się jej nie uda na przyszłość rozwinąć, to nie ma co jej nawet ustawiać. O! Granat, piękna sprawa.
Oj, się wysadził.
A nie wyszło mu, nawet to mu nie wyszło, kurczę.
No i pozamiatane.
No dobra, to czysto. To może jeszcze chociaż jedną poboczną misję tu się uda odpalić. Czy coś w pobliżu mamy? Średnio. Wiesz co? Może przeniesiemy się tu niżej jeszcze, na to zielone. Dobra, a ja znalazłem dla nas jeszcze jedną misję. Ta powinna być dłuższa, z tego co pamiętam z poprzedniej bety.
Tu masz skrzyneczkę
A to muszę ciebie jeszcze znaleźć.
w garażu.
No i to całkiem fajne, że... A, tylko muszę mieć ósmy level, żeby z tego skorzystać.
No, mi jeszcze tak brakuje dosłownie jedną dziesiątą tego paska, żeby zdobyć.
To ja prawie, że tylko jedną dziesiątą mam.
O, o, o! Mogę mu pomóc? Ha! Patrz, mogę pomóc.
Będę pierwszy. A nie, ja nie mogę.
You just saved my ass.
No, uratowałem mu as.
Tak, słyszałem właśnie.
Także fajnie.
Tak, to... To dialogi mamy te same. Okej, to myślę, że bo kawałek nas tutaj czeka drogi, przeniesiemy się już przynajmniej z samym nagraniem gdzieś w tamte okolice i wtedy też się będziemy widzieć. No to jesteśmy na miejscu. Tutaj ciekawe rzeczy leżą na ulicy. Okej. Jakieś dane dotyczące agenta. No i tu tak fajnie to jest oznaczone, że trzeba iść za strzałkami, czyli taka zabawa w podchody.
O, tu też zejście jest.
Aha. Jak w sumie...
Czyżbyśmy schodzili na dół?
Tak, i to zarówno do misji, jak i po te dane. Pytanie tylko, czy jak wejdę w to, to u ciebie też się to jakoś wyświetla, czy, czy też musisz osobno wejść, żeby to jakoś te strzałki się pojawiły?
Nie, te strzałki mi się pojawiają normalnie. Pokazuję tam do, do kanału.
Tak, tak, ale to jak już wszedłem, to już ci się pojawiło, czy, czy też musiałeś osobno wejść?
Nie, ty jak, jak wchodziłeś, to się pojawiło.
A, to wygodnie. Bo za to będą punkty doświadczenia później.
Biohazard.
Intercepting radio transmission. Stand by.
Guys, we're gonna have to cut the city's water pressure. Yeah, they're putting out our fires faster than we can start them. We can't let them get in the way of the job.
Okej. Nie wiem, czy zaliczyło te dowody, mam nadzieję, że tak. Jeszcze gdzieś coś tu powinno być. O. Będzie, pozbieramy to.
No, jeszcze jeden chyba, nie?
Tak, już tu niby jestem na miejscu, tylko teraz pytanie... A, rozumiem, zebrać tu. No i wszedł exp. Też dostałeś?
Nie, ja muszę sam sobie zebrać.
A, chyba że...
Teraz dostałem.
Dobra, i tu się zacznie akcja, więc warto się ustawić jakoś. W sumie to już się zaczęła akcja.
O kurde. <laughs> Ale zrobiłem.
Tyle, że oni też na czwartym levelu.
No tyle dobrze, bo w głupi sposób spadłem na dół.
A, no to rzeczywiście trochę <laughs> nieciekawie. Ale na odcinku u ciebie byli goście z miotaczami, będą też i tu. Sprawiedliwie, tylko trzeba jeszcze jakoś ich podpalić. No dobra, teraz jest spokój na chwilę.
O, ósmy level wskoczył. Co, kręcić tą pompę?
Chyba tak. Dobra, to spróbuj tym ruszyć, a ja zobaczę, co tu w okolicy się dzieje.
Warning. Water pressure at critical levels.
Oho. Idą koledzy.
Coś tam rozkręciłeś do krytycznego poziomu, z tego co słyszałem.
Warning. Hostile forces approaching.
No ale przydałoby się jakoś tak... A coś nie chcą wybuchać.
Tak, jakoś pechowo te butle.
Water pressure at critical levels.
Chyba że z pustymi biegają. Okej, mamy dwie minuty.
Oj, oj, oj.
O, ten może wybuchnie. Też nie bardzo.
Ja ich tu z tyłu spró- spróbuję ich od tyłu.
Warning. Hostile forces approaching.
Dobra, bo ja jestem tak dosyć niekorzystnie do nich ustawiony, ale właśnie też staram się o to, żeby wysadzić któregoś. O, będzie.
O, ten pójdzie.
No, bardzo ładnie to wyszło. Dobra, to teraz z misją trzeba lecieć, bo zostało niewiele czasu, tak.
Kabum. A, bo tu jest na czas.
Tak, to się człowiek zaczął bawić.
A my tu w celowanie
Okej, chyba trzeba wrócić tam znów.
się bawimy.
Coś rozkręcić. A tu masz skrzynkę.
To ja biegnę. Oj, biegną, biegną.
Warning. Hostile forces approaching.
Może kilka granatów. Trochę za daleko. No dobra, zdjęte.
Dostał czapę.
Tu widzę skrzynkę. A ktoś chyba jeszcze jest, bo miałem takie ostrzeżenie, że jestem na widoku.
Hmm, no ja tu nic nie mogę zrobić. Aha, bo to musimy bronić. Tam idą.
Tak, tak, jeszcze tam. Uważaj, z tarczą idzie do ciebie, ale zdjęty.
Warning. Hostile forces approaching.
Warning. Water pressure at critical levels.
No to zabawa od nowa. Coś tam, to ty mu rzuciłeś, czy mu w rękach wybuchło?
Ja, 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 ja rzuciłem.
Piękna sprawa, właśnie, też ma jakieś specjalne granaty. No dobra, to znowu mówisz, że ja mam te czasówki wykonać.
A... Aha, bo widzisz, bo ja szukałem, szukałem, gdzie tu można pokręcić i nic nie znalazłem. O, biegnie.
Mhm. Z której strony? Bo tak w sumie tu... O, ktoś wybuchnie?
Bum, będzie, będzie, bum.
A, pięknie, udało się jeszcze zobaczyć. A zobacz, jakieś inne granaty tu wpadły mi, to spróbuję wszystkim, co mam rzucić.
Hostile forces approaching.
O, to idealnie spadnie, tylko to chyba dziadostwo oślepiające, to trzeba z miotaczem czy z napalmem im sypnąć. Może póki są oślepieni, to jeszcze coś to da. No rzucaj, rzucaj, a tak. No tak, brak pada. O, to pięknie tam wpadło. Mogłoby im podgrzać te butle.
Attention. Pump online. Water pressure stabilizing.
O, koniec, nie?
Confirm.
Tak, kolejna misja wykonana.
Water pressure restored to normal. No hostile activity detected.
Teraz tylko pozbierać wszystko.
I do domu, tak. Myślę, że jak na takie powitanie z grą online, czy w ogóle kooperacyjną na kanale, to jest odcinek już ok. Zobaczę, czy to wszystko uda mi się złożyć, bo tu naprawdę kombinacje są, żeby to działało. No ale bądźmy dobrej myśli, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle i nie sam, bo również był tutaj Ryuk. Nie wiem, czy Ryuk jeszcze? Będziemy go słyszeć?
Jestem, jestem.
A no właśnie, a sorry, coś rzuciłem, a to masz, jeszcze cię wyleczę i dołączę do ciebie. No to tak na pożegnanie.
Machamy, machamy. Teletubisie mówią papa. <laughs>